<clears throat> Halo? Halo, halo? Witaj, z tej strony.
Witajcie, z tej strony Phone Guy. To jest odcinek na temat długo wyczekiwanego teasera z Foxy. Choć myślałem, że będzie to prosty i szybki temat, Scottowi udało się nas zaskoczyć. Gdzieniegdzie nie musiał nawet robić nic i w ten sposób obalił parę teorii. Ale zacznijmy jednak od podstaw. W internecie krążyła plotka, że daty wypuszczenia teaserów stworzą rok 1987. Najpierw było 10 dni, potem 9, ale teraz Foxy miał 13 i o ile cała historia nie dzieje się w 1913, wszystko obalone. Ale przechodząc do samego Foxy'ego. Niektórzy uważali, że Freddy zajął już czerwony kolor, dlatego Foxy nie może go mieć jednak. Jak widzimy, jest on czerwony. Nie posiada też jakiejś ogromnej liczby zębów, jedną parę. Obala to teorię, że będą 4. Jego oba oczy się świecą, co obala teorię, jakoby miał być ślepy. Co ciekawe, nie ma nawet swojej opaski. Po prawej stronie widać jego atrybut, hak, a z ust wychodzi dziwny metalowy język. To nie jest normalne, oj nie. Z boku widzimy napis or me, czyli lub ja, czy może ja. Brzmi to jak zakończenie. Podczas gdy poprzednie mówiły was it me, ten ostatni mówi or me. Brzmiałoby to w ten sposób, że Foxy będzie ostatni, zamyka całość, ale jednak nie jest to jeszcze pewne. Jak dla mnie istnieje możliwość, że ostatni powie słynne It's me. Ale któż to mógłby być? Poza tym tutaj po podświetleniu nie ma napisu Nightmare. Pojawia się za to napis Out of Order, który nawiązuje do tabliczki z Five Nights at Freddy's 1 przed piracką zatoczką. Jest to bardzo ciekawy temat do omówienia. Z jednej strony widzimy animatroniki przypominające te z Five Nights at Freddy's 2, nie z jedynki, zwłaszcza jeśli chodzi o Chicę. Z drugiej strony widzimy napis Out of Order, który nawiązuje do FNAF 1, do sytuacji dziejącej się teoretycznie później. Jak to ze sobą powiązać? To w pewien sposób potwierdza mi teorię dotyczącą tego, że FNAF 1 jest snem, a piracka zatoczka i ten teaser nawiązują do tego samego, sytuacji, która się działa znacznie wcześniej. Jak dla mnie mówi o śmierci piątki dzieci w pirackiej zatoczce Foxy'ego. Przyjrzyjmy się tej sytuacji, porównując sobie piracką zatoczkę z minigier dwójki, z minigrami z trójki i z kamerami z jedynki. Różowy, a także jego ofiary nie były widoczne na kamerach. Za to na pewno było widać przebiegającego do dzieci Foxy'ego.
Wniosek? Zapewne uznano Foxy'ego za winnego śmierci tej piątki. Z tego tytułu piracka zatoczka została zamknięta, a Foxy wyłączony, odrzucony, może naprawiony, co bądź. Do tej historii nawiązuje jedna z gazet we FNAF 1, mówiąca o incydencie sprzed lat. Wspominają one, że zaciągnięte dzieci do safe roomów nie są pierwszym wybrykiem pizzerii. Ciekawi mnie tylko to, jak lokal zdołał utrzymać się po tej tragedii. Wygląda na to, że poza Purpurowym o wszystkim wiedziała także ofiara FNAF 4, stróż nocny, w którego się wcielimy. Kim będzie ta osoba? Opcji jest dużo. Mógł być to praktycznie każdy, kto wiedział cokolwiek o tej pizzerii. Ale jednak, najlepiej chyba poznać historię z perspektywy tego najważniejszego w całej tej sprawie. Mordercy, który dokonał tego czynu. Różowego. A więc krótko mówiąc, wychodzę z założenia, że ten teaser był bardzo ciekawy i dużo wyjaśniający. Z pierwszej perspektywy myślałem, że akurat Foxy będzie nudny, ale brawo Scott. Tego właśnie od ciebie oczekiwałem. I cóż, dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych analizach, odcinkach. Trzymajcie się.